Okej. Dzień dobry, idę sobie do pracy. Idę do pracy. Ajeju, najpierw mój ulubiony dom. Ech. Ile mam iść? O, moje nogi. Ach. Moje nogi. Uff, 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 uff. O, tu nikt nie zajął mojego domu. Ech. Cyk, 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 cyk. Och, muszę iść. Ech, och. Muszę coś poobejrzeć i oglądać. Gdzie moja telewizja? Gdzie mój safe? Sejfik, safe. Gdzieś tu mam safe. Już mam safe. No, to mam mój safe. Dobrze, biorę swoje pieniądze. Ach, jednak nie biorę to pieniędzy. Karty przecież. Muszę mieć tych pieniędzy. Idę zobaczyć karcie. Tak. Od kimi? O, mam przesyłkę. Coś tu mam. Ech, co tu mam teraz? Ach, moja karta. Moja karta. O, o. Gdzie moja karta? To jest moja karta. W mojej karcie. Ile mam? 3? 2 dolary. Tak mało. Chyba muszę do... Bo idę zarobić.
Więc i idę do pracy. Co to? Nie, TikToker nie może być. Otworzę. Panie TikTokerze, że wynocha. Wyjdź sobie. Ach, idę. Idę sobie. Idę pracować. Ambulans. O. Jest. Muszę zarabiać. Dzień dobry. Chciałbym kupić loda 2-0. Tak, 2-0. 2-0. 0. <laughs> No, weź mnie nie rozśmieszaj. Oglądam i oglądam. Ile tego gość? Ej, ty, co chcesz na obiad? Pójdziemy sobie gdzieś. Nie domowy, są niedobre przecież, gościu. Ludzie. Witam sobie. A zapraszam do oglądania. Dalej. Ach, ach, idę, idę. Idę z mojej pracy. Muszę już ubrać koszulkę. O nie, ona jest zamazana. Muszę jakoś kupić. Jakoś kupić. Idę do ciucha.
Na, na, na. Idę do ciucha. Na, na, na. Idę do ciucha, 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 ciucha. Tu jest jakaś pani. Na, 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 na. Na, na, na. Da, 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 na. Na, na. Na, na, na. Na, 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 na. To jest jakaś koszulka. To też jest pomazana. Kolejna. O! To... O. A już nie jest pomazana. Więc idę. Nie wybucha tej bomby. No coś ty narobił. Coś ty narobił, gościu. Teraz mnie nie stać. Ale mam kartę przecież. To przecież to muszę iść do domu. No, no, no. No, no. No, no. Wyruszam w dal. Wyruszam w dal. A tutaj sobie tutaj wyruszam w dal. Ruszam w dal. Ruszam w dal. Nagle coś tutaj wyruszam w dal. Wyruszam w dal. Wyruszam w dal. Nagle został. O, wyruszam w dal. Co to za gościu, który jeszcze do mnie idzie? Jeju, no to jest spalone. Jadę swoją furą. Gdzie moja fura? Gdzie moja fura? O, tu jest moja furka. Jadę. Ja nie umiem jeździć.
A, pff. Ała! O. Spadłem. O. O. Zaraz nie pożyję. Jestem. Jestem. O. O nie, musimy go dać tam. Proszę. Lecimy z nim. Na, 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 na.